No, siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj, a tutaj kolejny cudowny, nowy, wspaniały, fantastyczny tydzień, w tym również roboczy przed nami. Poniedziałek, poniedziałeczek. Ale będzie fajnie, ale również fajne jest to, że sobie teraz będę ogrywał Amagami, które oczywiście nagrywam dzień przed, chociaż nie zawsze takie rzeczy mają miejsce. Czasami się zdarza to, że nagrywam w ten sam dzień, w którym publikuję, ale ten dzień nie jest tym dniem. Tak, powtórzenia w przypadku słowo dzień zaliczone, więc jedną z rzeczy, których nie powinienem robić, ale zazwyczaj zdarza mi się, i została odhaczona. No to mamy pierwszą rze- <laughs> pierwszą sprawę załatwioną. Druga y, kwestia, którą będę poruszał, to jest to, że przyszedłem się pochwalić i trochę pożalić. Pochwalić to, że udało mi się spełnić z jedną z moich obietnic, którą było to, żeby przetłumaczyć kolejny plik związany z spolszczeniem mówlów, które, przypominam, prowadzę raz, wraz z moim kolegą. No, udało mi się dotrzymać terminu i osiągnąć kolejny krok naprzód. Czyli kolejny pliczek został przetłumaczony. Tak, i to jest ta dobra wiadomość. A ta zła jest, że mój film związany z, z moimi ulubionymi nowelkami, z tymi raczej, będąc precyzyjnym, nieulubionymi, tylko raczej z tymi, które wciągnęły mnie w ten gatunek gier, będzie opóźniony. Tak, nie zdążyłem ograć wszystkich gierek. Tak się zastanawiam, czy w ogóle jest sens ogrywania tych wszystkich gierek. No ale wypadałoby, nie? Troszeczkę. Chociaż tak powierzchownie je, ale no z drugiej strony jak będzie to powierzchownie, to też będzie źle. No ale będąc szczegółowym, wizyta mojej, części mojej rodziny, która przyjechała tutaj na ferie, no troszeczkę mi w tym przeszkodziło, ale też z innej strony, omen omen, Yy, aż tak to nie było, w sensie, to nie tak, że nie miałem w ogóle czasu na nic, jest związane z komputerem, czasami nawet aż przeciwnie, ale no po prostu się nie udało. Ale gry takie jak yy, Podbijanie Świata oraz, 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 jak to lubiłem gadać, A N on Eselia, co oczywiście tak tytuł nie brzmi, tylko oczywiście ja to przekręciłem, gdy byłem w technikum, no ale te, te powiedzmy największe molochy są już dziabnięte, już je dotknąłem, więc No i to, to jest progres, bo te zwykłe powieści wizualne to się jakoś, wiecie, przeklikuje, czyta się szybko, raz, dwa. Ale w gry, w których są również inne elementy związane z na przykład ekspieniem, taktyką i tam trybem R P G i strategicznym, no to tak szybko się nie ogrywa. A po drugie, yy, pff, właśnie sobie ogarnąłem, że no, że nie wiem, no po prostu dam siebie wszystko i postaram się w luty to zrobić, osiągnąć cel i wydać filmik. No dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o te ogłoszenia parafialne. No dobra, więc kontynuujemy wątek z Amagami. Teraz yy, kręcimy się o, wokół Nanasaki Ai, członkinię klubu pływackiego, która, no która, no powiedzmy, że jest zadziorna i, nie, i to ona częściej yy, o, obraca Junichiego wokół palca, chociaż tutaj w porównaniu do relacji z Ayatsuchi-san jest bardziej wyrównane. Powiedzmy, nie wiem, tak sześćdziesiąt pięć procent do czterdziestu, do trzydziestu pięciu. Albo może tak bardziej sześćdziesiąt do czterdziestu, a nie jak w przypadku przewodniczącej, że jest tak osiemdziesiąt do dwudziestu na korzyść przewodniczącej. Dobra, tyle jeżeli chodzi o informacje. Jak mówiłem, kontynuujemy wątek. Kurde, tele... mam nadzieję, że było mnie słychać. Ten mój mikrofon tu się coś tam zluzowało i nie chcę trzymać do góry. No to najwyżej będę sobie ręką podtrzymywał. No coś tam się u mnie już powoli psuje ten mikrofonik. No może musiałbym na nowo go powskręcać, ale nieważne. pięć minut. Ojeju, pięć minut pierdzielenia. No dobra. No tak już bywa, nie? Kontynuujmy po prostu. No chyba tutaj muszę poprawić.
すみません。
O. No dobra, to poczekajmy do równych pięciu minut i zaczniemy.
先輩、ちょっ と いいですか？
trzy, dwa, jeden. Przepraszam, Tachibana Senpai, masz może chwilkę? He? O, Nanasaki.
あの、今お時間ってありますか？
Um, masz może teraz czas?
少し お話がしたいんですけれども。
Chciałabym z tobą odrobinę porozmawiać. Porozmawiać? Hmm. I co powinienem teraz z tym faktem zrobić? Zrobiłem, no bo czemu nie? Nie? Pewnie, zróbmy to. Ach, okej, dziękuję ci bardzo.
ありがとうございます。
<laughs> Haha, e, i tak nie miałem nic lepszego, nie miałem teraz w planach nic lepszego do roboty.
そうでしたか。
Uhu, y, więc to tak. No dobra, no to standardowo, nie wiem.
Yy, od ploteczek. Ploteczki zawsze są spoko. Każdy lubi poplotkować, zwłaszcza że z-, przypominam, że zbliża się ten festiwal i impreza, i święta, i tak dalej, i tak dalej, więc jest o czym plotkować. Ale nie tylko. Nanasaki, masz może jakąś ulubioną porę roku?
冬 ですね。
Przy, por, mm, przypuszczam, że to zima.
特に朝は空気が張り詰めているので、身が引き締まるというか。
Lubię chłodne, poranne powietrze za to, że mnie otula i równocześnie stymuluje. Mm, <laughs> więc lubi schłodek?
ええ、私、あの感じが好きなんです。
Tak. Lubię to uczucie. No dobra, nutka. Czyli nie oczarowaliśmy, ale również nie zniechęciliśmy, więc teraz może z-, coś powiemy zabawnego? Śmieszny żart od prowadzącego? Okej. No to... <clears throat> A zdarza ci się kiedykolwiek słuchać radia?
いえ、私はほとんど聞きませんね。
Nie, z-, zazwyczaj tego nie robię.
前に聞いたのがいつなの か思い出せないくらいです。
Raczej nie pamiętam za bardzo, żebym kiedykolwiek starała się, żeby słuchać jakąkolwiek stację radiową. No dobra. No to pora na wygłupy, które są niezrozumiałe dla mnie, strasznie dziwne, ale... Co, zobaczymy, czy teraz tym razem, e, Tachibana rzuci jej jakieś diabelsko skuteczne spojrzenie, a może ją pogilgota, albo coraz wie. No dobra, o, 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 da, da, da po prostu komplement, okej. No dobrze. E, pora, e, pora rzucić, e, jakimś komplementem Nanasaki. Nanasaki, jesteś bardzo łagodna, prawda?
そうですか？
Tak sądzisz? Tak. W porównaniu do innych pierwsz-, w porównaniu z innymi pierwszorocznikami, myślę, że jesteś naprawdę wyrafinowana. O. Hehe, dziękuję ci bardzo.
ありがとうご ざい
Hmm. Udało jej się utrzymać, yy, w spokój. Ta reakcja była niezła, ale może następnym razem wybiorę inną opcję. No dobra, ona jest asem, jeżeli chodzi o sport, no to lepszej chyba, lepszego tematu związany z tym, z, to, z, z, z Nanasaki nie będzie, nie? Ploteczki i sport. Najbardziej opcje, o, be-, bezpieczna opcja. A tak w ogóle zdarzało ci się uczestniczyć w jakichś, y, szkolnych wydarzeniach, wiesz, wiesz, w czasie festiwalu lekkoatletycznego w gimnazjum?
中学の
Hmm, w gimnazjum na, trze- na trzecim roku startowałem w sztafecie i w biegu przez płotki.
さんねんの時でしたら、リレーと障害物競争 に出ました。
Uuu, nieźle. A które miejsca zajęłaś?
両方とも一着でした。
W obu przypadkach było to pierwsze miejsce. O, imponujące. Hmm, jakby nie patrzeć, atletyka jest jedną z moich mocnych stron.
私、運 動は得意な方ですから。
No dobra. No to pora być, nie wiem, śmiały, agresywny, czy coś. Jakoś się tak złożyło, że nastrój wydaje się być odpowiedni. No i co tam wymyśliłeś, Tachibana? Co tam wymyśliłeś? No dobrze. Pora skorzystać z okazji i zapytać ją o coś, nad czym zastanawiałem się już od dłuższego czasu. Hej! <clears throat> Nanasaki?
はい？
Tak? Jakiś czas temu wpadłaś w konflikt w salonie gier z tymi gośćmi z innej szkoły, prawda?
ええ、そ れが何か。
Tak, i co w związku z tym? Tak się jakoś zastanawiałem, o co naprawdę... No co, co, tak, co tak naprawdę wydarzyło się między tobą a nimi?
うん。
Hmm, no cóż. Wyglądało to tak, jakby coś ci powiedzieli, coś głupiego, no wiesz, coś w tym stylu.
気になるんですか？
Naprawdę jesteś ciekaw? Mm?
私が何を言われてたか。
Naprawdę jesteś ciekaw to, co mi powiedzieli? Mm, no tak. Można tak powiedzieć. Mhm, no dobrze.
ちょっと付き合えよとか、どうせ 暇なんだろ。
Gadali standardowe rzeczy typu hej, chodź z nami posiedzieć oraz czy jesteś może teraz wolna?
よく聞くようなものばかりですよ。
I wszystkie te inne typowe teksty, jakie mogą ci przyjść do głowy. Rozumiem.
あの人たち、すっごくしつこく。
Byli bardzo wytrwali, a kiedy im odmówiłam,
そ れでも断 ったら、急に私のスカートをめくろうと したんです。
nagle oni podwinęli mi spódnicę. Eee, co? Naprawdę?
ええ。
Tak.
こんな風に。
Właśnie tak. Wow! Nanasaki, co ty wyprawiasz? Hehe. Co ona do jasnej, do, do, jas, do jasnej, ciasnej wyprawia? Co ona sobie myśli? Czyżby możliwe było, że Nanasaki jest taka? Ale nie ma mowy, żeby to była prawda. Hej, senpai, dlaczego nie spojrzysz?
先輩。
Ale no... Wiesz, powiedziałaś, że to oni ci podwinęli sukienkę. A nie, że to ty sama sobie ją podwinęłaś? Hehe, no spójrz, naprawdę możesz.
本当に見ても平気ですよ。
Jeśli sama mi pokazuje, to raczej nic złego w tym nie może być, e? A tu bęk, strój kąpielowy. E? Założyłaś strój kąpielowy? Hehe, nareszcie się zorientowałeś. Czekaj. E, e, nie straży mnie tak.
すみません。
Wybacz.
え、
E, ale wiesz, nie musisz się aż tak intensywnie patrzeć.
だからってそこまで。
E, e, przepraszam. Ale strój kąpielowy? O, tak.
はい。もうお分かりだと思いま すけど、私、水泳部の。
Pewnie, myślę, że już pewnie o tym wiesz, ale należę do klubu pływackiego. No tak. A klasa y, klubu pływackiego jest...
ええ、校舎裏 にあ りますから。
Tak, znajduje się ona tutaj, za, za szkołą. Hehe, czasami noszę mój strój pod moim y, mundurkiem, y, po to, żeby nie musieć się y, przebierać.
こうして 下に水 着を着てるのは、着替えの手間を省くためですね。
Y, rozumiem.
もっとも、あの時は水着じゃなかったので、めくら れてたら困りましたけど。
A tak w ogóle w, w salonie arcade nie założyłam, y, y, nie miałam na siebie nałożon- założonego stroju kąpielowego i to wtedy był problem. Haha, z pewnością masz rację.
それにしても、先輩、
A, a także również Tachibana Senpai, tak?
スカートの中を食い 入るように見てたところ、結構可愛かったです。
Kiedy tak patrzyłeś mi, no, w okolicach sukienki, wyglądałeś tak? I teraz tutaj jest, że pożerałeś mnie wzrokiem, można to przetłumaczyć, nie? A pamiętam, że w anime było, że, wygl- że wyglądałeś tak, jakbyś chciał włożyć głowę pomiędzy moje uda. To, to, to pamiętam ten tekst do dzisiaj, nie? To było bardzo słodkie. He?
あの人たちも先輩くらい単純だったらよかったのに。
Wiesz, byłoby naprawdę miło, gdyby tamta dwójka była tak prostolinijna jak ty, senpai. Hej! <laughs> Dobra, myślę, że lepiej będzie, jak będę się już zbierała.
さて、私はそろそろ。
Nanasaki?
では失礼します。
No więc, jeżeli możesz, wybacz mi, ale idę. Ech, czuję się, jakbym od samego początku... E, e, od samego początku był zabawką dla Nanasaki. Nigdy bym nie pomyślał, że Nanasaki sama z siebie podwinie sobie sukienkę. Ale nawet jeśli to był tylko strój kąpielowy w momencie, kiedy podwinęła jej sukienkę w ten sposób, he? Jakby teraz o tym pomyśleć, to właśnie zdałem sobie sprawę, że nie udało mi się dowiedzieć, jaki był powód niezgody pomiędzy Nanasaki a tamtą dwójką w salonie. A w sumie nieważne. Dowiem się tego następnym razem.
Gwiazdeczka! Taka ciekawostka. Yy, nie trzeba tego zdarzenia z gwiazdką zaliczyć, żeby progres się zachował. Ale to tylko taka tam ciekawostka. Yy, no dobra, no dobra, losowe zdarzenie. Hmm, czy tam przypadkiem to Miya nie stoi? Co ona robi? Co ona robi z tym ukrywaniem się? Ach, i ona nagle zaczęła biegnąć. Co? A tam? Czy tam przypadkiem... Czy to nie Tanasaka-san biegnie w kierunku, w którym pobiegła również Miya? Hmm, jestem teraz zaciekawiony. Podążę za nimi. Tana, Tanasaka-san to jest ta dziewczyna, która wraz z Kaoru poprosiła yy, naszego bohatera o poradę w sprawie miłosnej, z tym listem i tak dalej. Hmm, gdzie one się podziały? O, tam jest! O, zac- zaczęła się rozglądać. Tak jakby próbowała uniknąć, yy, nie uniknąć spojrzenia innych. No to zostanie zauważona. Może jest ona moją siostrą, ale nie rozumiem za bardzo, o co tutaj teraz chodzi. Hmm, właśnie weszła do, poko- do klasy z, do przygotowania związane z gotowaniem. Naprawdę? No, naprawdę. Co ty tam masz zamiar zrobić? Hmm, teraz to definitywnie zżera mnie ciekawość. Może powinienem ją o to zapytać osobiście? Hmm. Hmm, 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 hmm. A tu nie chodziło o klasę, tylko o pokój przygotowawczy, o taki kantorek. He? Nie, nie ma jej tutaj? Nie ma? Ale jak? Przecież z tego co wiem, jest tutaj tylko jedne drzwi, które prowadzą do tego pomieszczenia, ale równocześnie jedne drzwi, które pozwalają ci wyjść. Hmm, przypuszczam, że z-, chyba coś widzę. A, w sumie, nieważne. Chyba powinienem już wrócić do klasy. Ktoś tu został przechytrzony. No ale tak bywa, nie? O! Mamy teraz i Ayatsuchi-san i tą koleżankę naszą. Ale myślę, że możemy, jak już mieliśmy, zaczęliśmy dzień od Nanasaki, no to myślę, że możemy skończyć dniem od Nanasaki. I z tego co pamiętam, tu będzie to sam, ten sam początek.
す みません。先輩、ちょっといい。
ですか？
Przepraszam, Tachibana Senpai, masz może e, małą chwilkę? Heo, na, o, Nanasaki.
今お時間ってありますか？
Masz może teraz trochę czasu?
少し お話がした い んです。
Chciałabym z tobą porozmawiać. Porozmawiać? Hmm, i co powinienem teraz zrobić? No oczywiście to samo. Pewnie, pogadajmy sobie.
はい。
Ok, okej.
ありがとうございます。
Dziękuję ci bardzo. No to nie wiem, zaczniemy od żarcia? Może? Tak sobie myślę, teraz sobie zaczniemy od żarcia. Ha, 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 ha. To nie tak, że i tak miałbym coś lepszego do roboty.
そうでしたか。
O, fufu. <laughs> Fufu, ten śmiech. Fufu. Więc to tak. No dobra, jak mówiłem, żarcie! A wiecie, że żarcie nie jest takim dobrym pomysłem na rozmowę? Tu często? To chyba tylko Rihako lubi sobie pogadać o żarciu. Tak naprawdę, że jak nie wiesz co robić, to gadaj o żarciu. A reszta? To możesz w... niepotrzebnie wkurzyć. Nanasaki? Czy ty z rodziną lubicie wychodzić razem? Nie. No, czy lubicie wychodzić gdzieś na miasto, żeby zjeść razem?
いえ、あまり行かない 方だと思 います。
Nie, przypuszczam, że nie lubimy tego typu rzeczy za często. Och, naprawdę?
やっぱりうちのご飯が一番ですから。
No bo wiesz, jedzenie wspólne razem rodzinnego posiłku jest najlepszym zdań. Haha, rozumiem. Oho, ho, ho. No to jak nam teraz tak świetnie idzie, to spróbujmy... A spróbujmy powiedzieć coś romantycznego. Choć znając naszego łebka, to chyba jeszcze za wcześnie. Hej, Nanasaki! Kiedy, kiedy, czy kiedykolwiek wcześniej z kimś byłaś w związku?
ありません。
Nie. Och, naprawdę?
ええ、今はそんなことに時間を使っていられませんから。
No... No tak, nie byłam nigdy z nikim w związku, ponieważ po prostu nie miałam nigdy czasu na tego typu sprawy. Haha! Załapałem. O, nie wyszło. A miało być tak pięknie. No to co? Znowu żarcie? Jak nie wiesz co mówić, to mówisz o, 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 o żarciu? Spróbujmy, za pierwszym razem się udało, więc... Oj! Y. Nanasaki? A jak... A co jest twoim ulubionym napojem do picia?
スポーツドリンクやミネラルウォーターですね。
Ym, no... W kon-, no... Yy, napoje dla sportowców oraz woda mineralna.
さっぱりした飲み物が好きなんです。
Naprawdę lubię odświeżające napoje. Haha, więc herbata też jest czymś, co bardzo lubisz popijać?
はい、よく飲みますよ。
Tak, yy, regularnie pijam herbatkę. Haha, rozumiem. Nie, herbatka, widzicie.
Dobra herbatka nigdy nie jest zła. Czwarte, czwarte. No to co? Jak to na Tachibanę przystało, zróbmy coś durnego. Może mnie zaskoczy, wtedy po prostu dał komplement. Okej, spójrzmy głęboko w oczy Nanasaki i, w, i wprowadźmy ją w dobry nastrój. Nanasaki?
はい。
Tak? Mm, w gap.
なんで？
O co chodzi? W gap.
あの、
Em, czy ja mam coś na twarzy? Ech, nie. Nie szczególnie, nic nie zobaczyłem. Hmm. <laughs> To działa. No dobra, pora być. Może, więc jeżeli te wydarzenie związane z atakiem u Nanasaki było związane z podwijaniem sukieneczki, no to pewnie znając naszego łebka będzie znowu ten temat gdzieś. Czy ona pozwoli mu tym razem zajrzeć? Przekonajmy się. Hej, Nanasaki!
はい。
Tak? Jest coś, o co chciałbym cię zapytać.
え？
He? Hmm, czy ty... Czy ty przypadkiem teraz może nosisz strój kąpielowy pod mundurkiem?
それを聞いてど うするんです？
Hmm, i co planujesz zrobić z tą wiedzą po tym, jak ci powiem? No cóż, jakbym miał to ująć? Hmm, no cóż, tak sobie pomyślałem, że jeżeli jesteś tutaj i nosisz ten strój kąpielowy, to mogłabyś mi pokazać albo coś w tym stylu.
今は絶対にダメです。
Teraz definitywnie tego nie zrobię. <laughs> Dlaczego?
どうしてもこうしてもないんです。
Czy naprawdę musisz zadawać pytanie dlaczego? Ale tak tylko, no wiesz, to tylko strój kąpielowy.
はあ。
Już mógł zmyślić, że yy, nie wiem, Nanasaki ma zgrabne nogi i chciał sobie popatrzeć. No cokolwiek. Ale on nie umie kłamać za bardzo. O, nie mów mi, że...
あの、
Wiesz...
私が普通に下 着をつけてちゃ いけないんで すか？
Nie mam... Czy ja, czy ja nie mogę nosić normalnej bielizny? Nie, to nie to, co miałem na myśli.
それなら見せなくてもいいですね。
No to nie ma potrzeby, żebym ci pokazała. <laughs> Racja. Ej, no coś nie wyszło. No ale jeżeli ona nosi teraz zwyczajną bieliznę, no to nic na to nie poradzę. Hmm, bielizna. Hmm.
先輩。
Tachibana senpai. E, sorki?
用 事はそれだけですか？
Czy ty potrzebujesz czegoś innego ode mnie? Hmm, no właśnie. Przypuszczam, że po prostu chciałem z tobą chwilkę porozmawiać.
話を、
Chciałeś porozmawiać ze mną? D- tak.
あの、先輩って、もしかして私 に興味があるんですか？
Hmm, senpai, nie mów mi, ale czy ty przypadkiem nie jesteś mną zainteresowany? Hmm, może?
Hehe, jeśli jesteś mną zainteresowany...
私に 興味先輩ってやっぱり変わってますよね。
Nie, hehe, więc jesteś mną zainteresowany. Zawsze wiedziałam, że jesteś troszeczkę dziwny, że jesteś naprawdę dziwny.
それじゃ私、そ ろ そろ戻ります。
No, przypuszczam, że powinnam się już zbierać. Ach, tak, tak.
すみません。
No to jeżeli mi wybaczysz, pomimo niezręcznej atmosfery, jaką prośba Tachibane yy, wywołała, no nie oszukujmy się, niezręcznie to jest dosyć delikatne sformułowanie w tym przypadku, no ale koniec końców, patrząc na minę naszej rozmówczyni, to chyba jej się spodobał finał i to bardzo. Hmm, no właśnie, przecież to, że ona jest, to, że ona należy do klubu pływackiego, nie oznacza, że zawsze będzie nosiła pod mundurkiem no strój kąpielowy. Hmm, ale wciąż normalna bielizna. Już zacząłem, gdy to, że ty, y, tylko sobie zacząłem wyobrażać, a już się trochę podjarałem. Tachibana jest, jak każdy widzi, chociaż jest szczery. A tu widzę, że zakon teraz będziemy mogli z... wrócić do wątku z tą. I mamy pogaduchę albo to. A właśnie sobie uświadomiłem, że ja wydarzenie z gwiazdką miałem. Jezus, ale jestem głupi. Przecież to jak... Sp- Nie, nie było. To nie było, że jak spadła z tego. Czy miałem wydarzenie z gwiazdką z nią? Tu coś jest związane z dachem, widzicie? I co jeszcze możemy mieć z nią? Tu nic nie ma, czekajcie, czekajcie. Tu będzie wszystko, tu, tu, aha, tu jest zablokowane. Nie, tu jest zablokowane. Tu jest dupa blada. Tu jest jakieś wydarzenie. Ale to już jest, patrzcie, to już jest, powiedzmy, <laughs> w drugim sezonie. No, tu już jest drugi, powiedzmy, sezon, no. Hmm. No dobra, nieważne. Ej, no właśnie, tu przecież będzie widać wydarzenie z gwiazdką, jeżeli zakończyłem je. Nie ma. Może trzeba więcej tych kociaków, bo... A dobra, nieważne. Yy, będę myślał potem, więc mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za poświęcony czas i zobaczymy się następnym razem w Amagami. Ale bez S S. S S tylko w serialu i wiadomo u, ja, u, u jakich służbach niemieckich. Stunara, ja sobie poprzeglądam i zobaczę, czy... No z tego co pamiętam, nie musimy mieć gwiazdkę zaliczoną, w sensie to wydarzenie. Ale no miło by mnie było, miło by było, bo one są sympatyczne i takie trochę bardziej dopracowane i śmieszniejsze często. Ale to nieistotne.
Istotne jest to, że kończymy. Nara!